Stworzyłam zupełnie nowe otoczenie. Mam nadzieję, że rodzince Otomana będzie się tutaj super mieszkać i że są ogólnie zaszczyceni tym, że są tacy wyróżnieni i mają całe zadupie city tylko dla siebie. Siemka, witajcie w kolejnym odcinku Simsów na moim kanale. Dzisiaj jest taki odcinek wyjątkowy, ponieważ postanowiłam sobie troszeczkę umrzeć w środku. Jedni, aby dobić się, słuchają sobie jakiejś smutnej muzyki, a ja postanowiłam pograć najbardziej żenującą rodziną w Simsach, czyli rodziną Otomana. W ogóle z Otomanami jest tak, że fajne z nimi challenge wychodzą, na przykład Szczęśliwy Ziemniak i jej odbrzydalanie. Sechio też pamiętam, że zrobiła bardzo fajny challenge właśnie z tą rodzinką w roli głównej, gdzie po prostu ona nie ingerowała w to, co robią Simowie i oni musieli podług swojej wolnej woli sami się ogarniać. Też pamiętam, że Mares zrobił fajny challenge, że grał tą rodziną na trybie ultra szybkim. Ja długo się zastanawiałam, co zrobić z tą rodziną, ponieważ też chciałabym jakoś tak ją troszeczkę delikatnie zmodyfikować pod jakiś challenge, ponieważ normalna rozgrywka tą rodziną to chyba raczej nie istnieje, ale nie chciałam też od nikogo nic zgapić, więc uznałam sobie, że przyjmę zasady z Psychiatryka Challenge, który był nagrywany przez dużą ilość youtuberów na YouTubie, jeżeli chodzi o Sims 2, że zrobię coś podobnego, mianowicie będę sterować tylko jednym członkiem rodziny i spełniać jego tam pragnienia, marzenia i tak dalej, resztę osrywając. I jestem ciekawa, czy opieka społeczna zabierze mi dzieciaki, czy ciężarna madyka umrze i tak dalej, ponieważ już wiem, kim będę sterować. W sumie to byłoby ciekawsze, ponieważ mamy teraz, sobie pomyślałam, 6 członków rodziny i mogłabym rzucić kostką podług tego, co mi wypadnie, tym grać, zwalić to na ślepy los. Jednakowoż nie mam kamerki, więc w sumie to moje rzucanie kostką byłoby strasznie umowne, bo byście musieli mi zaufać, że na przykład akurat wypadło na jakiegoś członka. A też z drugiej strony, jakbym na przykład miała grać Tomkiem Otomaną, to bym sobie chyba kurwa dużo nie pograła, nie? To też jest takie... Chociaż no w sumie to byłoby też w jakiś sposób zabawne. No ale już uznałam sobie, że pogram Piotrusiem Otomanką, ponieważ Piotruś Otomana to jest czarny charakter całej tej rodziny. Typowy Janusz z wąsem i z koszulką żonobijką i do tego jeszcze ma w dupie całą rodzinę i myśli tylko o tym, żeby sobie podupcyć, ponieważ ma pragnienie romansowania. To strasznie w ogóle koliduje z resztą rodziny, bo babka jak i matka to są simki z aspiracją tworzenia rodziny. Dzięki temu zabiegowi, że on ma pragnienie romansowania, to ta rodzina staje się taka trochę bardziej mroczna. W ogóle mówię, że on pragnie podupcyć i ma gdzieś rodzinę, a tutaj widzę, że mu się uruchomiły jakieś instynkty rodzicielskie, bo tutaj chcę sobie Tomkowi poczytać. A, ale sobie nie poczytasz, ziom, bo nie kupiłam wam półki na książki, bo uznałam, że kupowanie książek dla otomanów to taka trochę profanacja. Wy nie powinniście w ogóle interesować się literaturą, tak myślę. Wy nie możecie być oczytani. Musicie być tacy tępi. Wyposażyłam ich dom w to, co jest najpotrzebniejsze Simowi. Dobra, telefon też jest trochę potrzebny, więc jednak okłamałam was. Mamy tutaj coś do pichcenia, mamy stolik, mamy do podbijania sobie zabawy, mamy łóżeczka, no i w sumie tyle. No, wydaje mi się, że chyba do egzystencji nic im nie jest więcej potrzebne. W ogóle to wybrałam strasznie kopnięty dom dla nich, ponieważ on jest dziwny, nie ogarniam tej architektury. No to jedziemy, okej, puszczam czas, resztę simów się w ogóle nie przejmuje. Liczy się tylko Piotruś, jego widzimisię. Halo? Dlaczego? Dlaczego wy macie takie słabe stosunki między sobą? Czy te wasze dzieci, które ona nosi w brzuszku, to powstały z miłości, czy to jakieś pieprzone in vitro? Nie róbcie sobie ze mnie jaj, no. Ej, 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 nie zesraj się, dobra. Myślę, że Boże coś ruszy, więc zaproś ją, proszę, zaproś ją. Dobra, super. Teraz? O, jest gorąco, okej. Bara, bara, jedziemy. Ojej.
Yeah! Ooh. Yeah. <laughs>
Cudowny widok, od którego chce się żygać. No co ty jesteś taki jakiś strasznie rodzinny, aż mnie zaczynasz trochę przerażać. Pietrek! W fajnym miejscu wam postawiłam domek. Kurde. To będzie walka z kamerą, ale o to chodzi. Moja dusza ma umrzeć w tym odcinku. Zrób sobie coś do jedzenia sam. Sam jedz, innymi się nie przejmuj. Goście? Nie, jakaś morda, morda. Japa. <laughs> Byłam blisko. Myślę w sumie, że też niepotrzebna nam jest praca. Mamy 1148 simoleonów, więc na spokojnie sobie pożyjemy parę dni. No dobrze, tutaj goście przyszli, to powitaj ich, aby poznać kogoś nowego. Dobra, czy ty chcesz coś w ogóle ze sobą, ziomek? Dlaczego ty chcesz tymi dziećmi się interesować? Co ty? O, zaczynają się pierwsze problemy, dzieciak się obsrał. Co on? Boże, ratunku. Baw się, przepychanki. Jedyna prawilna gra. Uuu, co on? No dobrze, no to może łapeczki. Nadajmy trochę dramatyzmu i umówmy się na randkę. Bądź takim odpowiedzialnym ojcem i wydaj wszystkie oszczędności na randkę. Myślę, że w sumie możemy dać jej tysiaka, bo i tak to jest bardzo niski próg cenowy, który płacimy, więc chyba i tak ta dopasowana laska nie będzie w ogóle pasować pod preferencje Piotra. Chyba że po prostu poczekamy, aż ktoś tu będzie przychodził. No dobrze, to wykorzystajmy to i kupmy sobie eliksirki. To nam się na pewno przyda. Nie telewizja dla dzieci, kanał Smakoszy. O, tak. Ucz się gotowania. No nie przełączajcie mi!
Czemu ty się nie uczysz? No, ucz się, żeż. Oglądaj. No, babo. Nerwiesz mnie. <gasps> Ale masz z nią chemię. Dobra, zmieniam zdanie. Flirtuj, przyjrzyj się Simowi. Może się obejdzie bez interakcji z dzieckiem. A, myślałam, że mu się pragnienia przerolują, żeby tam coś z nią figo-fago. No dobrze, no to w takim układzie. Bawić się z nim, łaskotki go. Nie? Co ty chciałeś? Jak mu czytam, ja gramy. Gramy? W co wy możecie grać? A kuku? No dobra, okej. Nie no, walić się naprawdę. Rozczarowujesz mnie. Oj, oj. Nie chcesz? No nie, nie dość, że swoją córeczkę naraziłeś na trwałe uszkodzenie psychiki, to jeszcze ona cię osrała. O, jakaś dupera do ciebie dzwoni. No nie, mamy trochę czasu. I spróbuj jeszcze raz z nią coś ten teges. O, dobra, coś idzie. Nie! Nie, no już ja po prostu mam dość. Autentycznie. Nie lubię, jak coś nie idzie po mojej myśli. W sumie kto lubi? Takie pytanko. Jak widać, na razie wszyscy są na zielono jak na złość, tylko jedynie Samantha jest delikatnie limonkowa, no ale u niej to jest normalne, bo ona jest w ciąży. Oglądaj, nabij sobie ten punkt gotowania, proszę cię mordo, ja chcę ruszyć coś dalej. Okej. Ale widzę, że ta baba ma ewidentnie problemy do wszystkich facetów. <laughs> Gorące pocałunki z trzema simami. Dobra, to coś bardziej pod to. Nie, osraj gówniarza. Możesz sobie przybić piąteczkę z Landgrabem i ja bym w sumie też ją jakoś, tylko że w sumie macie pewnie spoko relacje, powiedzmy. No nie, nie spoko. No dobra, no to z miłą chęcią. Może się tam trochę poirytuj z nią. Zróbmy na nią obławę. Kłóć się. Chluśnij ze szklanki. Piotrusiowi się nie odmawia. Yeah! Jedziemy! Patololo! Yeah! Dobra, myślę, że to najwyższa pora spać. Co reszta zrobi z tym dzieckiem, nie interesuje mnie to. Ewentualnie dzieci nam odbiorą. Ale kolejne w drodze. W tej rozgrywce się kurde nic nie dzieje ciekawego, bo oni sobie doskonale dają radę. No pomijając Samantę, spodziewałam się większych fajerwerek. A czy ta lampucera, co do ciebie zadzwoniła, to dałaby się umówić na randkę? Ty szalona. Dom. O, jaki ty jesteś kochany tatuś. Zdradzasz swoją żonę, ale myślisz o tym, żeby zostać najlepszym przyjacielem ze swoim synem. No normalnie wzruszyłam się. Wolny taniec? No mordeczko, no.
Co, nie chce się pomasować? No ej, no tutaj trochę trzeba ruszyć fabułę. Zostaw to dziecko, ono cię nie powinno interesować. Masz pracę. Kurde, a czekaj, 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 nie, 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 bo już chciałam na kogoś innego przełączyć, ale na tym polega challenge, że nie mogę. Więc ty musisz opłacić rachunki, a potem jechać do tej pracy. Dobra, oj, oj. Przeraża mnie ten Piotr, bo nie dość, że on ma pragnienia wobec własnych dzieci, to jeszcze on chce się w ogóle czegoś uczyć, punkt umiejętności, nauczyć się fizjologii. Gro, ja tak się nie bawię. Zawsze jak mam simów romansujących, to to jest istna chodząca patologia. O, awans! No. 5000 simoleonków. Ej, ale to jest dobra informacja, ponieważ dzięki temu <laughs> możemy zadzwonić po swatkę i sobie najlepszą laskę pod słońcem wyrwać. Hej, no to jest spoko w sumie. O, chyba że ona. Chyba że zaoszczędzimy te pieniążki. Flirtuj, przyjrzyj się. Oj, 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 oj. O, barabara chcesz. Nie, dlaczego znowu jest cutscenka?
Yeah! Ooh. Yeah. <laughs>
Super, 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 duper. Dobra, twoja stara. Mam nadzieję, że mamusia cię nie zbije za to, że randkujesz. Zaproś na randkę w ciemno z kobietą. 5000 simoleonów. Nie, ona nie ma nic przeciwko temu. Babcia. <gasps> 3 pioruny. Coś widzą? Nie, nic nie widzą. Haha, ślepe chujki. Nie, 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 ale nie właź tam, dobrze. Jeszcze nie właź do łóżeczka, jeszcze nie, jeszcze będzie na to czas. Jeszcze chwilkę, jeszcze sekundkę. Jezu, jaka chemia, halo. Spoko. O nie. Samantha se robi żarcie najgorzej, czyli że jeszcze trochę pożyje. Pod oknem sobie z nią romansujesz, aha. I twoja żona nic nie widzi, absolutnie nic. Teraz się patrzy w tym kierunku. I w ogóle przyprowadź na szamę swoją kochankę, a co tam? Goście. Kto to? Marlena. W sumie tak. Ej, co się stało? W ogóle nie zarejestrowałam. W sumie patrzyła się w okno, kiedy on ją zdradzał i wtedy nic. A tutaj co się zadziało? Ale o, jak widać, łobuz kocha najbardziej, bo dalej ją i rajcuje. <laughs> Co za zła rodzina. W ogóle ciekawe, co Landgrab chce od Marlenki. Przecież ona jest jeszcze dzieckiem. Oj, nam się jeszcze zdupcył ten telewizor. Ale czy ty masz technika? Nie masz. Chyba nie będę ryzykować. Co jest? To jest moje łóżko. Znaczy łóżko Piotera. O, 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 o. Ona idzie se? Dobra, pożegnaj się z nią. Nara, mordo.
A ty rozmawiaj gładka gadka. Siumpli, srumpli, no. Rozmawiaj gładka gadka i dam ci spokój. No i git, dobra. No i już jest załatwione. Czyżby Samantha mi umierała z głodu? O nie, ona akurat rodzi. Ale okej, i tak to chyba nie ma względu na to, czy ja zakręcę smoczkiem, czy nie, bo te dzieci i tak będą strasznie brzydkie, więc po prostu przebrnijmy przez to.
Ooh. Uja cab flown naban. Huh? What? Sibley? Kremlatige! Oh! Nubu! Fajun Guavatig!
O, czy mi się urodził blondyn? Ej, tak, lol. Po raz pierwszy, bo zawsze ten gen brązowych włosów jest silniejszy od blond i zawsze się rodzą brązowo włosi. Chyba że jak jest blondyn, a na przykład ktoś rudy, to wtedy jest szansa, że albo będzie blond, albo rudy, ale no tu jestem w szoku, gra mnie zaskoczyła. No tak, o lol. A to dziwne. Szokłam. Okej, nie wiem jak nazwać te dzieci, naprawdę. Jak można nazwać bliźniaki, chłopca i dziewczynkę? Będzie troszeczkę politycznie. <laughs> XD. No ale tak sobie pomyślałam o najsławniejszych bliźniętach. No ale nie ma takich najsławniejszych chyba bliźniąt chłopak i babeczka, więc no dobra, nieważne. Po prostu jedźmy dalej. Co za brak instynktu. No patrzcie, ona jest cała na żółto i to jest normalnie typowa matka Polka. Ona siebie zaniedba, a dziecko, które jest no, w dobrym stanie, to będzie karmić, nie? Lokaja to by było zbyt prosto. Ale myślę, że chociaż pokojówka mogłaby nam wiele zdziałać. Czy ona w końcu coś zje? Ona nic nie zje. Nie, jestem zaskoczona, bo obstawiałam, że Samantha może pierwsza czuć zagrożenie wobec śmierci, że śmierć może ją po tyłeczku muskać. No ale nie, no jakoś w końcu się przemogła i do tego omleta. No dobra, jednak nie wszystko przesądzone, bo zasnęła. Dzieci obsrane, a on do pracy idzie. No dobra, możemy ten czas troszeczkę przesunąć. Zamiast Psychiatric Challenge to bardziej się zrobiło, to poszłam przez przypadek chyba w stronę Sechio, bo przyspieszam ten czas i po prostu obserwuję, co się dzieje z tymi simami. No ale pozostało dni płatnego urlopu 15? Uuu, opieka społeczna się może dziećmi zainteresować, no to super. Przynieś sima Tomek. <laughs> Kiedy kochanka dzwoni do twojego męża. Ho, ho. Tak, tak. Ale pierw urodzinki. Alo. No nie. My się tutaj nie dogadamy kompletnie. Nie, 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 nie. Pierw musi moja rodzina wymrzeć. Potem randki. Chyba musimy jednak zmienić pieluchy tym dzieciom.
O, co tak wszystkie laski do Piotera dzwonią? To jest zajebiste. No dobra, nie wiem kompletnie co robię, nie? W tym momencie już improwizuję, bo to trwa zbyt długo, a nikt mi nie chce zdychać. Ej, halo, o, rozmawiaj z Barabara. Okej, dobra, i co teraz chcesz? Gówno chcesz. Okej, podaj im śniadanie. Bo te głupki już oczywiście zajmują się tymi dzieciakami zamiast sobą. Dobra, tu się wszyscy myją, blokują kible. W sumie wypadałoby jakiś kibel wziąć i zamontować. <gasps> O nie! Bóg seksów mi zgrubł, jak... W sumie to już w ogóle wyglądasz jak taki typowy Ferdek kiepski, jeszcze z tym wąsem, ten piwny brzuchol. Ej, a co to w ogóle mi tutaj gra? Ta laska mi to chyba przyniosła za super randkę. Tak mi się zdaje, no dobra. Niech nam ten czas szybko leci w rytm salsy. Ale nie chcą umierać, no. A tak z ciekawości, co ty tam masz? Słynny kuchmistrz. Przez żołądek do serca, si, to ma taki sens. Dobra, umieramy, dzieci obsrane, no ale czas na <laughs> taniec połamaniec. Uwielbiam to. Aha, ty też się dołączasz? Nie no, spoko. To jest taki bardziej dance macabre. Do roboty. Znowu nie zdążyłeś do roboty. Czy ta Lasia już może przyjść? Alko. A czy ktoś inny może przyjść na twoje zawołanie? To jest na 100 lata, to pewnie przyszłaby, ale to jest złe. A ta Virginia Muchomorek, zaproś ją. Ale raczej to pasuje, że ta brudna baba chodzi do psychologa. To akurat fajnie jej gra podpowiedziała tekst. Miałam do majstra zadzwonić, może majstrem okaże się jakaś laseczka? Kurde nie, jak na złość ta gra w ogóle ze mną nie współpracuje. Wcale, a wcale. Ona znowu jest głodna, ale czy ona pójdzie sobie zrobić coś do jedzenia? No, w korsik, że nie. Opróżnia swoje jelito grube tylko po to, żeby czuć jeszcze większą pustkę w brzuszku. O, idzie, czyżby do lodówki, czy znowu do bachora? Nie. Uuu, będzie coś pichcić, niewiara. Zapłać wszystkie rachunki. To ty tak się zgradasz, mordo. Chcesz z nią flirtować, to flirtuj się. No tak, dzwoniłem do ciebie dzisiaj cały dzień. Urządzić przyjęcie urodzinowe. Kto ma urodziny? A, bachory. No w sumie nie mamy przyjaciół. O nie, znowu. Hu, hu, hu. Jak ona jest wściekła. Ale czemu jej ryja obijasz, a nie Piotrusiowi? O, Landgrab przyszedł, to miło z jego strony. Naprawdę. Szanuję, szanuję. Wcale nie.
That's it. Hopefully then. Ah.
Oh. Oh, Zaba.
O Jezu.
Halafosa.
O. Dostać tą krzywą mordę jeszcze w cutscence, to ta gra mnie chyba nie cierpi. Ja pierdzielę. Przez chwilę nawet zapomniałam, że te dzieci będą takie paskudne i tak, kurde, nie spodziewałam się.
That's it. Hopuleta. Ah. Oh. Oh, Zaba.
O Jezu. O Jezu.
Halafosa.
O Jezu. O Jezu. Dobra, zmieniam zdanie. Chłopczyk chyba miał o wiele więcej szczęścia i ja narzekałam, <laughs> że ten chłopczyk jest brzydki, ale Jarosława to w ogóle ją coś... Boże. Boże. Bożu. Co to jest? Co to jest? Pokaż mi się. Naprawdę z bliska. Bagiety przyjechały. Bagiety przyjechały, spierdzielamy! O nie. Jestem troszeczkę zawiedziona, bo żółto czasami na pomarańczowo mają ci simowie, nawet tam parę razy pojawił mi się komunikat, że opieka społeczna już zaraz cię nawiedzi i masz przejebane, aczkolwiek nic takiego się nie wydarzyło. Samym Piotrusiem też jestem strasznie zniesmaczona, bo w sumie on taki dzisiaj bardziej jest rodzinny niż romansujący. Jeżeli mielibyście jakiś ciekawy pomysł na challenge jeszcze z rodziną Otomana, to dajcie znać, <laughs> ponieważ jestem w sumie ciekawa waszej kreatywności, bo na pewno ona jest lepsza niż moja. Przyjmę każdy challenge, naprawdę bierę dużo na klatę, to mi nie wyszło. Mam kończyć tą rozgrywkę i najprawdopodobniej nie będę już tutaj grać, to chyba pozwolę sobie zaprzestać mojego eksperymentu, przerzucę sobie na Jarosławę i wezmę ją postarzę, tak z ciekawości, jak będzie wyglądać później, ponieważ to jest po prostu... Nie, dobra, tu już raczej tak nie wyglądasz tragicznie. Nie, no masz taką standardziksową mordę otomanów. To jest paskudne, no wiadomo, ten ryj to jest w ogóle no niegrywalny. Aczkolwiek no takim czymś spotykałam się w moich poprzednich rozgrywkach z tą rodziną. Szału nie ma. Trzymajcie się, pa.